Wielka świąteczna sobota, już prawie godzina 12. Jesteście pewnie Państwo między święceniem koszyczków a obiadem i to jest idealny moment na to, żeby usiąść na chwilę, odpocząć od tej całej świątecznej zawieruchy i zobaczyć mecz. Mecz trzeciej ligi grupy czwartej, Wieczysta Kraków, Lublinianka Lublin. Wieczysta Kraków w tym momencie na miejscu drugim, jest wiceliderem, ale mecz mniej od Stali Stalowa Wola tydzień temu.
Jest Lublinianka obecnie na 17. miejscu w tabeli, tyle też punktów zapisanych na im koncie. Ogromny.
Wieczystej Kraków byłego Wiślaka. Wojciech Łobodziński dalej 12, Antoni Mikułko to bramkarz, 2 Patryk Kołodziej, 3 Adrian Klimczak, 16 Karol Danielak, 17 Paweł Koncewicz-Żyłka, 18 Manuel Torres, 27 Maciej Jankowski, 28 Radosław Majewski, 44 Henos Asmelarz, 45 Denys Faworow, 70 to Patryk Miszak.
A w tej młodej drużynie w bramce z numerem 1 Kamil Błażucki, dalej z piątką Bartosz Płocki, 7 Dawid Wdowicz, 8 Piotr Matyjaszczyk, z dziewiątką Aleksander Choina, z dziesiątką Patryk Knap, 14 Marcin Szczepaniak, kapitan drużyny z Lublina, z 15 Dominik Kołacz, 16 Krystian Książek, 17 Hubert Górecki, 19 Patryk Malec.
Na Takie spotkanie.
Spotkanie z jesieni, które też komentowałem. No i właśnie zaczynamy. A wracając do
Lewą stronę do Danielaka podłącza się Klimczak. Danielak schodzi do środka. I teraz zagranie w pole karne, jest zamknięta akcja i jest gol dla Wieczystej Kraków. Już w trzeciej minucie Manuel Torres, wybitna forma tego skrzydłowego w tej rundzie i szybko pęka Lublinianka.
Fantastycznie zamknął Torres tę akcję, ale ja też pochwaliłbym Danielaka. Spójrzmy tutaj, wyczekał
Teraz Radosław Majewski na prawej stronie wchodzi w pole karne. Jankowski! Mamy gola? Nie! Obok bramki jest
nogą. Myślę, że zaraz zobaczymy to na powtórce. Doskonałe dogranie i tak gdzieś tam między Błażuckim a Jankowskim zdecydowanie po stronie Krakowian.
Dzisiaj
Tylko charaktery, ambicje i wybieganie może tutaj Lubliniance coś dać.
Majewski, prostopadła piłka do Klimczaka, jest już w polu karnym. Klimczak bardzo mocno, 2-0! Idealnie, wprost na głowę, fantastyczne dogranie. Jest bramka dla Wieczystej. Strzelcem
Doskonałe zagranie Klimczaka. I doskonały Szczupak. Nie, widzę, że tam Jankowski był ustawiony na krótkim słupku,
Faworow. Mocne podanie, ale doszedł do piłki Ukrainiec. Klimczak. Dobre, miękkie dośrodkowanie, wybijają piłkarze Lublinianki. Jeszcze Asmelarz, prawa noga, Asmelarz! Ależ bomba, ależ gol!
ale też mocno pasywnie we własnym polu karnym zawodnicy Lublinianki. No, spodziewałem się, że ta młodzież będzie tutaj walczyć do ostatniej kropli krwi. Widzimy miękkie dośrodkowanie Adriana.
Faworow, bardzo wysoko obrońcy Wieczystej, Miszak, prostopadła piłka do Klimczaka, przerwana przez obrońców Lublinianki, jeszcze strzał z daleka, Danielacie też nas zmylili, piłka oczywiście poza bramką.
Całkowicie. Tak widzimy teraz na powtórce.
Jest dośrodkowanie, strzały głową, piłka obok słupka, próbował ten cały czas pod nogami Wieczystej, podłącza się Klimczak, Miszak jednak z dośrodkowaniem. Idzie piłka i teraz świetna interwencja Błażuckiego, fantastyczna parada bramkarza Lublinianki.
Tak, zobaczmy raz jeszcze Patryk Miszak, tak jak wcześniej zdaje się Danielak do Torresa, no ale też doskonałym refleksem popisał się bardzo szybko w tej sytuacji.
Majewski, krótki słupek, zamyka Koncewicz Żyłka, jak on tego nie trafił, musiał to strzelić Paweł Koncewicz Żyłka, tu musi być 4-0 w takiej sytuacji, złapał się za głowę były Wiślak, zobaczył, miał wszystko Koncewicz Żyłka, żeby wpakować piłkę do siatki.
No i myślę, że też troszkę się tej...
Piłkę rozgrywają stoperzy, podłącza się, zabiera ją też Radosław Majewski. Z daleka Majewski z Asmelaszem. Manuel Torres. Asmelarz, czy to jest rzut karny?
Oj...
Nie, nie, nie ma interwencji.
No, wydawało mi się, że zahaczony był grze. Myślę, że będziemy mogli zobaczyć teraz jeszcze. Spójrzmy między dwóch zawodników Asmelarz. No i wydaje mi się, że tam minimalny stempel na jego nodze został postawiony.
Koncewicz Żyłka po raz kolejny w roli rozgrywającego w tym spotkaniu. Klimczak radzi sobie fantastycznie z dwoma obrońcami Lublinianki. Asmelarz, jeszcze będzie strzał Łażucki na posterunku. Dobra interwencja, to był strzał prosto w niego, ale trzeba było zdążyć instynktownie wyciągnąć ręce. Zobaczmy jeszcze raz, to Klimczak najpierw uprzedzony Asmelarz, potem strzały Patryka Miszaka i interwencja.
W bocznym sektorze jest jak najbardziej groźny.
Majewski z dośrodkowaniem nie doszedł do piłki Kołodziej. Jeszcze Asmelarz, strzał techniczny Błażucki, bardzo dobrze. Dużo pracy teraz ma Błażucki w bramce Lublinianki.
Spójrzmy raz jeszcze, fantastyczna decyzja Asmelasza. On wiedział, że
Miszak do Danielaka, który ścina do środka Danielak. Zagranie ręką chyba było zagranie ręką to w pierwszym tempie znacznie lepsze.
było
A tutaj jeszcze raz sytuacja z Matyjaszczykiem. Spada piłka na rękę, odbija się, nawet podbija ją jeszcze Matyjaszczyk. To ewidentny rzut.
3-0 dla gospodarzy. Oczywista dominacja Krakowian.
No i teraz dobra akcja od razu dla Wieczystej. Błażucki. Piłka wychodzi na rzut rożny, próbował go pokonać.
Natomiast jest metoda, może ci świeżi zawodnicy z przodu będą w stanie powalczyć z defensorami.
Danielak wygrywa pojedynek na lewej stronie. Danielak, strzał, jest pierwszy gol w drugiej połowie Karola Danielaka i jeszcze efektowna cieszynka byłego Widzewiaka. Bardzo zadowolony z tego gola właśnie Danielak na 4-0 w 58 minucie.
Zobaczmy raz jeszcze, dużo w tym spotkaniu indywidualnych popisów Danielaka i w końcu, można powiedzieć, w końcu trafia do siatki. Za moment Maksymiliana Hebela.
Jest też gotowy Emanuel Kumach.
Jakub Bąk w sytuacji sam na sam, brawo Błażucki, jeszcze czy uchroni przed golem? Nie! Zaliczył jedną bardzo dobrą interwencję, a drugą fatalną Kamil Błażucki. I w 2 minuty Wieczysta w drugiej połowie strzela dwa gole. Najpierw Karol Danielak, a później Jakub Bąk. Zobaczmy, jak do tego doszło. Precyzyjne podanie, bardzo dobre do Bąka. Najpierw świetnie broni nogami Błażucki i tutaj nie dał rady wybić piłki. Jeszcze przeszkadzali sobie. Wieczysta Kraków ma już 51 goli strzelonych w lidze. Podanie znowu do Bąka. Czemu nie wychodzi Błażucki? Bąk. Bąk ze strzałem! Broni Kamil Błażucki.
Świetne zagranie do prawej strony.
Nasmelarz do Patryka Miszaka. Miszak zamarkował strzał, oddał piłkę do Hebla. Hebel broni Błażucki, jeszcze dobitka, piłka wpada do bramki. Mamy szóstego gola, ale chorągiewka wzonosi się do góry, jeżeli chodzi o sędziego bocznego.
Nie, jednak spalony, jednak pozycja spalona.
Mamy tego gola, tak, pokazuje sędzia główny, że jest bramka, zamieszanie tutaj w trójce sędziowskiej. Zobaczmy jeszcze raz. Hebel uderza na bramkę Błażuckiego, piłkę Kamil Błażucki odbija.
Nie, absolutnie. Nie mogło być mowy o spalonym moim zdaniem, tak przynajmniej wynika z tej powtórki. Pochwalić doskonałe dośrodkowanie. Już strata.
Strata piłki przed polem karnym Twarowski. Twarowski mógł uderzać, jeszcze Twarowski!
Wow!
I piękna bramka, boczna siatka wewnątrz klatki Kamila Błażuckiego. Bardzo dobry, precyzyjny strzał, nie miał szans, nie miał tutaj nic do powiedzenia. Bramkarz Lublinianki szukał, szukał, szukał tej pozycji, Twarowski znalazł.
Tak, doskonałe uderzenie.
Tak najbliżej jest jednak Maciej Twarowski, ma już dwa gole.
No właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię.
Lublinianka teraz otworzyła się sytuacja dla gości, prostopadłe zagranie, będzie szansa na bramkę, Mikułko broni, dobitka i bramka!
Jest!
Jarosław Mazur strzelcem gola dla Lublinianki, jeszcze zabierają piłkę z bramki ambitnie bardzo goście. Jarosław Mazur, ten, który strzelił hat-tricka z Unią Tarnów. Mówiliśmy, że będzie miała swoją szansę Lublinianka i ma świetne prostopadłe podanie, tutaj jeszcze wygrana pozycja, wygrana akcja Antoniego Mikułki, Jarosław Mazur.
Piłki, szczególnie po zejściu z boiska Majewskiego, który też bardzo głęboko operował.
Twarowski potrafi grać plecami do bramki, odwrócił się Twarowski ze strzałem broni Błażucki na rzut rożny.
Też prawa, lewa noga w wykonaniu Twarowskiego. Zobaczmy wcześniej bramka z lewej, teraz bardzo silne uderzenie z prawej nogi. Łatwość, z jaką on potrafi się odwrócić.
Hebel z rzutu rożnego na Patryka Miszaka, z powietrza Miszak! No byłoby to naprawdę efektowne. Twarowskiego zrezygnował z tego, Miszak mięciutko w kierunku Kumacha. Wbijają piłkarze obrońcy Lublinianki, ale to trzeba dalej, a nie wyżej. Spala piłka pod nogi i Miszaka strzały broni Błażucki.
Czekamy zatem na przerwę w grze.
Kumach, dobre zagranie, teraz Błażucki.
Numer 6.
Jeszcze pozwoli Lubliniance? Nie pozwoli. W 92 minucie sekundami kończy to spotkanie sędzia Poręba. Wieczysta Kraków bardzo pewnie, oczywiście bez żadnych problemów, dominując przez 90 minut, pokonuje Lubliniankę Lublin 7-1. Gole strzelali Miszak, Torres, Asmelarz, Danielak, Bąk i dwie Twarowski.